Dzień dobry moje drogie, słuchajcie, dzisiaj mam taki bardzo lazy dzień i zaczynam swoją pielęgnację, właśnie miałam prysznic, zaczynam swoją pielęgnację dość późno, ale chciałam Wam się z Wami czymś podzielić, dlatego że moja Jolcia, Jolcia Laskowska, podzieliła się ze mną ostatnio uwagami na temat, w jaki sposób można uspokoić naszą cerę i troszkę ją wspomóc, troszkę ją wyciszyć. Ja mam trądzik różowaty i te zmiany czasami są ostrzejsze, czasami są mocniejsze. Jolcia zaproponowała, że tego typu zabiegi można wykonywać przy cerze łuszczącej się, przy cerze z przebarwieniami, przy cerze na przykład osoby, która ma łuszczycę, czy tego typu zmiany skórne, czy na przykład nastolatek, który ma takie reakcje, jakieś takie stany zapalne się dzieją w różnych takich miejscach. No i teraz szczerze mówiąc, dla każdego z nas, kto nosi maseczkę, no większość z nas niestety nosimy maseczki, po to, żeby właśnie ta skóra wokół ust i na policzkach, która jest taka bardzo często podrażniona i tutaj w okolicach ust i brody dość często się robią takie różne stany zapalne. Więc słuchajcie, to co Jola poradziła. Będziemy pracowali dzisiaj nad 3 produktach, to było to, co Jola poradziła. Ja też bym to serdecznie polecała. Pierwszy to będzie Aloe First, czyli połączenie czystego miąższu aloesowego z 11 wyciągami z ziół, alantoliną i propolisem, czyli naturalny antybiotyk. Słuchajcie, to co ja robię, sobie troszkę nim wstrząsnę, psiknę sobie dosłownie 2 razy na rękę, rozprowadzę sobie to na ręce i bardzo delikatnie po prostu sobie podotykam tylko buzię. I teraz się właśnie wykąpałam, umyłam twarz mydełkiem aloesowym, więc skóra jest oczyszczona. Delikatnie sobie również to wklepię na okolice szyi. Ok. I teraz to się fajnie wciąga. I teraz słuchajcie, wchłania. Słuchajcie, teraz będę stosowała MSM, Aloe MSM Gel, czyli połączenie czystego miąższu aloesowego z biosiarką. I to jest to, co ma nam zadziałać na te wszystkie nasze zmiany skórne, ma je wyciszyć. Więc ja sobie bardzo delikatnie, bardzo troszeczkę, troszeczkę, dosłownie troszeczkę, wyjmę sobie na palec i delikatnie sobie rozprowadzę po czole. Delikatnie rozprowadzę sobie troszkę po policzku. Nie nakładam tego za dużo, tylko dosłownie delikatnie. Troszkę na nosek i na brodę, dobra? I teraz te kosmetyki, słuchajcie, są bardzo wydajne, bo to są dość spore, słuchajcie, tubki. Tutaj jest na przykład w tej tubce jest 118 ml. To jest spora, naprawdę spora ilość kosmetyku. Ok, sobie to fajnie teraz wmasowywuję. Przy okazji sobie robię delikatny masaż. Omijam okolice oczu. Zawsze wokół ust w jedną i w drugą stronę. Nosek tutaj to na dół, a to do góry zawsze. Płatki do góry nosa. I teraz delikatnie omijam okolice oczu. Nakładam sobie MSM-a.
Masowywuję. Mogę sobie zrobić troszkę takiego masażyku, troszkę podciągnąć skórę, żeby troszkę przeciwdziałać grawitacji. Słuchajcie, teraz troszeczkę u mnie dojdzie do takiego zaczerwienienia policzków pod wpływem tego MSM-u i pod wpływem tego mojego tarcia. Ale też tak ma być, ok, jest ok. Niczego nie robię, jeżeli chodzi o łuk brwiowy, niczego nie robię pod oczami. Teraz dam szansę temu MSM-owi się wchłonąć. W międzyczasie wezmę mój eye cream. To jest taki krem, który bardzo otworzy nam oprawę oka. I dosłownie, słuchajcie, nałożę troszeczkę tego kremu tutaj pod oczy. Pamiętajcie o tym, żeby nakładać kremy pod oczy 2 cm poniżej, bo to spowoduje, że ten krem nie wejdzie Wam do oczu. Słuchajcie, palcami serdecznymi, bo one są najdelikatniejsze, robią najdelikatniejszy taki ucisk. Delikatnie sobie ten kremik wklepuję, nie podjeżdżam zbyt blisko oka. Przejeżdżam sobie również po łuku brwiowym, potem żebym go fajnie mogła ułożyć i żebym go fajnie mogła potem przeczesać szczoteczką i sobie zrobić łuk brwiowy i po górnej części powieki, ale nie nakładam niczego na powiekę i sobie ten kremik fajnie wklepuję. Wklepuję go sobie tutaj w te nasze zmarszczki mimiczne. Słuchajcie, gwarantuję Wam, że jeżeli macie zmarszczki mimiczne, ja jestem dosłownie na kilka dni przed moimi 40 urodzinami, gwarantuję Wam, że jeżeli macie zmarszczki mimiczne, to zastosowanie tego kremu i naszej szmineczki aloesowej, takie sobie delikatne bardzo wklepanie. Ja teraz resztkę zaraz Wam to zresztą pokażę, mam taką resztkę szmineczki aloesowej i używam sobie tej szmineczki, wyciągam po prostu pędzelkiem, sobie wyciągam to, co mi zostało w tej szmineczce i sobie nakładam po prostu tak delikatnie pod oczy. Chociaż w sumie nie zabrałam tego tutaj, więc tego Wam nie pokażę. Przy okazji, jak tutaj już jestem, to troszkę taki wykonuję sobie taki masaż delikatny skroni. Słuchajcie, to bardzo dobrze działa, zwłaszcza dla osób, które mają migreny. Pouciskać sobie, to sami czujecie, gdzie są te miejsca takie bolące. Nawet jeżeli Was nie boli, słuchajcie, po to, żeby troszkę odprowadzić ten stres z organizmu. Delikatnie sobie tutaj uciskam. Pięknie łuczek brwiowy jest już zrobiony. Dobra, ok. Jeżeli macie troszeczkę więcej tego kosmetyku, to wcierajcie go w ręce, bo to jest też bardzo dobre, żeby sobie rączki nawilżyć. Teraz nasz krem aloesowo-propolisowy, znowu propolis, czyli naturalny antybiotyk. Słuchajcie, musimy tego propolisa rozgrzać sobie troszeczkę na opuszkach palców, bo propolis musi się, tak samo jak miód, musi być w temperaturze ciepłej, nie za ciepłej, ale ciepłej, po to, żeby się ten propolis rozpuścił, żeby to fajnie zadziałał na naszej skórze i żeby też się fajnie rozprowadzał, bo ten krem będzie na skórze buzi dość tępy. Ja dzisiaj nigdzie nie będę wychodziła, więc mogę sobie na tego typu makijaż pozwolić, na tego typu pielęgnację pozwolić. Z reguły ją robię tylko wyłącznie na okres na noc. Słuchajcie, to co Jolcia proponowała, ma Jolcia bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o o swoich klientów, żeby tego typu krem nałożyć, żeby tego typu kombinację nałożyć na noc. Oczywiście poza Awakening Cream, bo wtedy nakładamy coś innego na noc. Ale właśnie ten MSM razem z kremem aloesowo-propolisowym, że to nam bardzo będzie uspokajało skórę. I tak, słuchajcie, faktycznie jest. Oczywiście pierwszy taki wyrzut skóry może być, że mogą troszeczkę pojawić się stany zapalne. To jest normalna reakcja, słuchajcie, skóra się w ten sposób oczyszcza. Ja sobie tego kremu nie pocieram, nigdzie go sobie nie wkładam. To jest marszczka mimiczna pomiędzy brwiami. Nigdzie sobie tego kremu nie rozkładam, dlatego że on jest bardzo takim thick kremem. Ja go sobie tylko bardzo delikatnie wklepuję w skórę. Nie wzięłam go dużo, rozpuściłam go w tych rękach i tylko go sobie delikatnie wchłaniam. Ja sobie go delikatnie wklepię w usta, ale nie za dużo. Dobra? I to jest jakby koniec, jeżeli chodzi o tą pielęgnację naszą taką przeciwtrądzikową, taką wyciszającą dla buzi. Teraz policzki są zaczerwienione, ale uwierzcie mi, że za chwileczkę to wszystko minie, jak tylko zrobię delikatny makijaż i w sensie tylko podkreślę sobie łuk brwiowy i rzęsy, to wówczas te zaczerwienienie minie, bo to jest taka normalna reakcja na biosiarkę. Słuchajcie, ja sobie jeszcze, ponieważ czuję, że mam bardzo wierzchnią skórę dłoni, mam bardzo suchą, więc ja sobie na tą wierzchnią stronę dłoni ja sobie po prostu wsmaruję jeszcze troszeczkę Firsta, żeby troszeczkę te ręce nawilżyć. I teraz to, co jeszcze ja będę robiła, to jest, słuchajcie, zawsze bardzo ważna skóra naszej szyi i nasza klatka piersiowa, jak również skóra za naszą, na szyi z tyłu. Podjeżdżamy zawsze tak do linii włosów, więc ja troszkę delikatnie opuszczę szlafrok. Wezmę sobie troszeczkę kremu, dosłownie tyle, bo tych kosmetyków nie używacie dużo. I znowu to jest 118 ml, słuchajcie, to Wam naprawdę na bardzo długo wystarczy. Ja tego używam no 8 miesiąc, więc też o czym świadczy. Kremu aloesowo-propolisowego mam już drugą tubkę, ale to dlatego, że używam go bardzo dużo i bardzo często nie pielęgnuję ręce. Słuchajcie, mam kremik fajnie rozprowadzony i znowu delikatnie sobie podjeżdżam do góry. Delikatnie wklepuję sobie go w klatkę piersiową. Mogę wykonać troszeczkę ruchów takich do góry i podjeżdżam na linię włosów. Ja sobie go troszeczkę teraz więcej dobiorę. Podjeżdżam sobie na skórę z tyłu, na moje plecki troszeczkę i tutaj właśnie skóra, bo słuchajcie, jeżeli ta skóra z tyłu nie jest nawilżona, nie dbamy o nią, to ona potem nam bardzo będzie ściągała z wiekiem tutaj całą klatkę piersiową, dlatego potem często widzimy, że kobiety noszą takie różnego rodzaju apaszki, żeby właśnie tutaj zasłonić, więc natłuszczajmy, nawilżajmy tą skórę z tego tyłu, po to, żeby właśnie ona była też nawilżona i fajnie nas trzymała. Możemy troszeczkę podjechać sobie za uszy, troszeczkę na płatki uszu i jesteśmy gotowi. Ja idę zrobić delikatny makijaż, ubrać się i zabieram się za swoje życie. Pozdrawiam, jeszcze pięknego dnia.